Przed nami pracowity dzień. Za chwilę przyjedzie do nas Łukasz Bąk z Caroseria. Będziemy montować do jego samochodu układ dolotowy od marki Eventuri. Do jakiego samochodu przekonacie się już za chwilkę. Zobaczcie sami, co do nas przyjechało. Jest to najnowsza Supra A90 z silnikiem z BMW. Będziemy montowali tutaj układ dolotowy od marki Eventuri. Autko mamy już na hali, jest z nami właściciel Łukasz Bąk. Cześć.
Cześć, Patryk.
No i co?
Ładne. Ładne, powiem Ci, to jest bardzo ładne. Na początku myślałem, że to w seks shopie kupiłeś jakiś wziernik, ale rozumiem, że to wchodzi tutaj, tak?
Tak, dosłownie.
To po co to zabudowujemy, powiedz mi, bo jak oglądałem sobie doloty, to zawsze dolot mówią, o, to jest dolot, to jest filtr i dzięki temu będzie pan miał, proszę pana, więcej koni mechanicznych. A ty twierdzisz, że ja to jeszcze muszę gdzieś wsadzić, żeby zablokować dostęp powietrza.
Generalnie są doloty otwarte tego typu, jakbyśmy zamontowali stożki, które dają konie. Akurat w tym samochodzie konkretnym nie ma takiej możliwości, żeby dało, ze względu na to, że tu mamy sprężarkę i sprężarka jest zaraz koło filtra powietrza. I jakbyśmy tutaj to tak zamontowali, całe ciepło ze sprężarki byłoby zasysane. A wiadomo, karbon jest doskonałym izolatorem ciepła i tutaj po prostu to będzie izolowało nam, żeby do sprężarki bezpośrednio ze zderzaka zimne powietrze było dostarczane.
Czyli tu będzie gorąco, a tu będzie zimno, tak?
Tak, tak.
I dzięki temu uzyskamy więcej koni.
Tak.
A ile więcej koni?
Producent deklaruje w okolicach 20 koni. Sam jestem ciekaw, jest to, tak jak mówiłem, już pierwszy dolot w Polsce, który będzie montowany do tego samochodu. Wiadomo, że my sami sobie wszystko lubimy sprawdzić, także nie mogę się doczekać, kiedy pojedziesz na hamownię i zobaczymy po prostu realny przyrost, jaki będzie tego samochodu.
Ale przede wszystkim, stary, to gratulacje za to, że to udało się załatwić w ile? W 2 tygodnie? Bo to już miałeś kilka dni temu, to ja się spóźniłem tym razem, co niezwykłe w moim przypadku, naprawdę.
2 tygodnie. Tak, tak.
Ale normalnie jak się dowiadywałem u źródła, to 10 tygodni czas oczekiwania, bo tego nie ma na stanie, nie leży w magazynie, tylko podobno robią to na specjalne zamówienie, tak? Łącznie z numerem seryjnym.
Dokładnie tak jest, że każdy dolot jest indywidualnie zamawiany pod klienta, nigdy nic nie stokują. Eventuri opracowało dodatkowy kanał powietrza, który będzie czerpał z nadkola powietrze.
A.
Czyli dodatkowy mamy zasys powietrza, który idzie od strony zimnej, czyli od dołu. Tu mamy normalny kanał, A tutaj jest kanał dodatkowy.
Czyli...
Dodatkowo jest opcja, jak widziałeś jeszcze, usunięcia całkowicie lampy podtorowej.
Tak, widziałem, ale on też to...
I wtedy wykręcamy te cztery śrubki i jeszcze trzeci kanał jest, który bezpośrednio ten kanał jest wkładany tutaj w to i dostarczane jest zimne powietrze.
Poważnie? Ale jaja. To słuchaj, tak naprawdę ten dolot seryjny, bo generalnie mówi się o tym, że BMW już seryjne doloty ma bardzo dobre.
Tak.
Ja, no wiadomo, znaczy Toyota, przepraszam bardzo, że Toyota ma bardzo dobre seryjne te doloty i tak naprawdę jest trudno wymyślić coś nowego. I rozumiem, że ten seryjny ma tylko jeden ten wlot tego zimnego powietrza, czyli ten, a tu mamy jeden dodatkowy już teraz, który nam przyjdzie oraz dodatkowo możemy mieć trzeci w momencie, kiedy wymontujemy lampę na przykład do jazdy torowej albo nie wiem, do wyścigu na 1/4 mili, tak?
Tak, dokładnie ten. Dokładnie ten. Tak. Tutaj, tak. Dosłownie.
Tylko do niego jeszcze wtedy muszę dokupić jakąś końcówkę, która tutaj będzie zasysała to powietrze.
Tak.
Tak. Jeszcze chwila i zacznę brać naprawdę ten udział w profesjonalnych wyścigach na 1/4 mili. Bez prawej lampy w samochodzie.
Ale szkoda jest to, bo w Ameryce mógłbyś jeździć z taką lampą. Normalnie sprzedawany na rynek amerykański jest tam, normy się nie liczą.
Ja.
Masz mieć światło, masz, masz.
Jedno wystarczy, tak?
Tak, jedno wystarczy dla nich. Także no tutaj Europa niestety dyktuje to, że nie moglibyśmy, ja jakbym miał, to bym z chęcią jeździł bez tej lampy, bo jakbyś zobaczył dolot, to ten dukt, który jest zamiast lampy, to jest przepiękny.
Nie, no ja jednak lubię widzieć coś w nocy jeszcze, wiesz? No dobra, to co? Instalujemy?
Instalujemy.
No to mów, co mam robić. Jak sadaj? Nie, zaczniemy od tego, tak?
Tak jest.
Proszę, już. Ja swoją robotę wykonałem, reszta należy do ciebie. 90.
90 mm.
A tu mieliśmy 110. Tak.
Tak jest.
110. No to super, bo to jest wlot, tak?
Tak.
No to czyli oznacza, że mamy tutaj już od razu na wejściu większą powierzchnię. Fajne, fajne, naprawdę. Ale szacun, ja uwielbiam taką robotę. Przede wszystkim to jest, wiesz co, to wygląda nawet pod spodem jak biżuteria. To jest takie...
Dosłownie. Zobacz, jak to jest wykonane. To nie ma przypadkowości. Każdy element jest ładnie wykonany.
Tak, tylko wiesz, na czym to polega? Ty tego nie widzisz, ale wiesz, że masz to pod maską i od razu czujesz się lepiej. Poza tym to jest jak, wiesz, jak fajny wisiorek u kobiety, która ma go schowanego gdzieś tam pod bluzką, nie? Też wie, że go ma, więc się lepiej z tym czuje, nie? To ja tak będę miał teraz z tym dolotem. Dobra, chodź, mów co teraz.
O, patrz, ważysz dokładnie tyle co ja. I teraz trzymaj to, 23 700, teraz złap to.
Trzymaj dolot. Wejdź na wagę jeszcze raz.
Mocno, mocno trzymaj. Dobra, i teraz wejdź na wagę jeszcze raz. 23,7, równe 3 kg. Dobra, dziękuję bardzo.
Tak jest. 26,7.
Dziękuję bardzo. A teraz jeszcze chodź, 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 to nie koniec zabawy.
Chodź, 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 chodź.
Teraz jeszcze raz stań z tym.
Wejdź jeszcze raz.
3, 4. Ło!
25,4. Kilogram 300.
Kilogram 300. Na dolocie.
Mniej.
Dzięki temu, że jest z karbonu.
Na dolocie.
Świetny wynik. Więc pojedziemy na hamownię i jeszcze to sprawdzimy. Patryk, dziękuję ci. Co ty?
Ja tu jeszcze mam od firmy Eventuri mały upominek. Jakbyś mógł rozpakować.
Nie żart. Kurna, jak małe dziecko. Nie! Prezenty w tym roku Mikołaj przyniósł znacznie wcześniej. Boże, kamień z serca spadł, jak tylko to przeciąłem, no. Dlaczego tak to zapakowałeś? Dużo folii mi dali, powiem ci.
Jak już w końcu zbudujesz ten samochód i postanowisz przetestować na torze,
O, żeż ty w mordę.
to będzie idealne dostarczenie świeżego powietrza.
Zobaczcie, wyjmuje się wtedy cały ten reflektor, zakłada się karbonowe coś, co waży po prostu 20, nie wiem, 20 deko, 200 gramów, 300 maksymalnie. W miejscu lampy mamy wtedy to, o czym Patryk mówił, czyli dodatkowy napływ powietrza do dolotu.
Zobacz, o ile tutaj wpada tlenu, jak to jest w stanie sprężarkę chłodzić tak samo.
Wow! Wow! Stary!
Wielkie dzięki chłopakom ze Stanów też podziękuj po prostu po stokroć. Fenomenalne. Ty, no kurde, będę demontował reflektor jeszcze w drodze do Warszawy, jak będę wracał na hamownię.
Ja bym jeździł bez lampy.
No nie mogę, no. Ale jak mówisz, słuchaj, no jak oni tak ładnie obchodzą te wszystkie homologacje z tymi, z KW, <laughs> to może i my obejdziemy go. Wsadzimy tutaj latarkę, wiesz, żeby udawała, przykleimy ją na plaster. Ale ekstra, Patryk, wielkie dzięki, naprawdę. Bardzo serdecznie podziękuj chłopakom z Eventuri. No będzie sztos. Sztos na torze teraz. Dobra, to ja zaczynałem i ja kończę. O! Siedzi. Jeden klask, drugi klask, trzeci klask. Dzięki wielkie, Patryk. Super robota.